Futrzastyczne ubranie, ale sytuacja kiepska. Howleen! O!
Ja wam mówię, Howleen jest jakaś inna, a teraz i Clawdeen strasznie się zmieniła.
Gigi, co się stało? Co ci jest? Czy to ma jakiś związek z Howleen i Clawdeen?
Chcę wam to powiedzieć. Naprawdę chcę, ale boję się, że jeszcze wszystko pogorszę.
Nasze przyjaciółki mają kłopoty. Musimy im pomóc.
Jak wam mówiłam, życzenia stwarzają mnóstwo pokus, taką jakby ciemność.
Jak cień.
Tak.
Twyla mówiła, że coś dziwnego dzieje się z cieniami. Myślałam, że to jest związane z nadchodzącym zaćmieniem.
Zaćmienie? Kiedy?
Już niedługo i ono będzie dokładnie nad Straszyceum.
To jest fatalna wiadomość.
Dlaczego?
Nie mogę bezpośrednio wpływać na decyzje podejmowane przez znalazcę.
Ghoulia ma rację, nie jesteśmy znalazcą, dlatego nam możesz powiedzieć, nie?
Tak. Dobrze, ale musimy uważać, żeby inni nas nie usłyszeli. Chodźmy stąd.